Na targach REHA Trade Show. Jak widzisz trend rehabilitacyjny w pracy trenera personalnego? Bo to jest twój konik.
Ja to uwielbiam, ten trend, to co się dzieje w ogóle. Ja już na jednym z wywiadów naszych pierwszych, chyba z rok temu albo z jeszcze wcześniej, opowiadałem o tym, że to jest świetne połączenie trenera, fizjoterapeuty, tego zabiegu od medycyny do sportu, do aktywności, do ruchu i uważam, że to jest świetna sprawa. Uważam, że to będzie szło i sobie idzie sobie ku lepszemu i takie spotkania, takie konferencje jak ta po prostu tylko to utwierdzają.
W dniu dzisiejszym byłeś prelegentem na konferencji medycznej. Jak oceniasz grupę docelową i
Jak oceniam grupę docelową? Ja jestem prelegentem niespodzianką, ja lubię tak, nie ma mnie, nie ma mnie, jestem i się pokazuję i potem robimy sobie takie nasze małe show. Z tego, co przede wszystkim ludzie mówią, to jest potrzebne, te wszystkie umiejętności miękkie, liczenie tego biznesu jest czymś nowym, jakby po tym, co mówią ludzie, co uczestnicy mówią, dla nich to są takie wielkie oczy, które mówią, ale halo, to się da w ogóle zrobić. My możemy mieć dane tak naprawdę, jak to wygląda. Większość ludzi, która pracuje na etacie, przychodzi 10, ma wypłatę. Ci ludzie dostają wynagrodzenie za swoją pracę, ale jakbyśmy ich zapytali w 95%, ile ono średnio miesięcznie ma, to nikt tego nie będzie wiedział. Jakie mają koszty. To są często przedsiębiorcy, którzy tak naprawdę nie mają żadnych wskaźników i to dzisiaj się potwierdziło, bo z 80% na sali, z 80-90% osób będących na naszym wykładzie nie wiedziało tak naprawdę.
co to jest retencja?
Retencja to 100%, tam jedna osoba wiedziała, czyli ja, a druga to Krzysztof, śmieję się oczywiście, ale nie wiedziało tak naprawdę, ile zarabia cashu. A tu o to chodzi, żeby wiedzieć, no to daje jakieś poczucie spokoju, stabilizacji, bezpieczeństwa, to są takie podstawowe dla mnie osobiście rzeczy, a dla nich no niestety jeszcze nie wiadome, ale mam nadzieję, że to się udaje powoli zmieniać.
Na targach jest wielu wystawców z branży fitness. Czy obserwujesz jakąś korelację między właśnie rehabilitacją a branżą fitness?
Ja myślę, że aspekt taki łączeniowy, takim mostem od zawsze były i będą ci tacy tak zwani trenerzy medyczni, zajęcia prozdrowotne medyczne, bo je też w gamie zajęć klubowych wyróżniamy. No nie po to wrzucamy zdrowy kręgosłup, żeby on nie chodził. No nazywamy tak zajęcia po to, żeby ludzie z niezdrowym kręgosłupem de facto przyszli i sobie pomogli, tak? Zajęcia z fizjoterapeutą też są takie wrzucane, tam jest podkreślane, że to jest już ta mocno medyczna część. To jest jakby ta część grupowa. Wielu trenerów mamy, którzy chcą się specjalizować w treningu medycznym. Rozmawiałem przed chwilą tutaj z jednym z uczestników wykładu. Kiedyś było tak, że przychodził klient do trenera, to on miał wiedzę, on miał umiejętności, on miał odpowiedni poziom wytrenowania, szukał detali, którzy dają naprawdę trenerzy, którzy kilka, kilkanaście lat są w jakimś sporcie. Teraz to są ludzie, którzy potrzebują przede wszystkim możliwości aktywności, która jeszcze nie jest sportem, czyli de facto potrzebują treningu medycznego. To jest często tak naprawdę przywracanie wzorców ruchowych, nauka siadania, nauka podnoszenia rzeczy z ziemi. To jest dla mnie spoiwo, które łączy trening z medycznością. Ja bym to uważam, że to jest coś, co będzie w ciągu najbliższych kilku miesięcy, lat coraz bardziej szło do góry.
Ponadto społeczeństwo się również starzeje.
No to jakby nie ma dwóch zdań, ale z dwóch zdań, które by to przeczyły ku temu, bo jakby my bardzo od branży, od wewnątrz to widzimy, myślę, że jeszcze bardziej niż ludzie, którzy są na zewnątrz. Wszystkie podmioty, z którymi ja mam przyjemność współpracować, szukają możliwości pomocy wszystkim osobom starszym albo tym, którzy za chwilkę wejdą w ten wiek, nazwijmy to starszy, nieważne od kiedy on się zaczyna, ale my produkując swoje usługi, produkując swoje produkty, jakkolwiek to brzmi, staramy się zrobić tak, żeby pomóc tym ludziom. To już coraz bardziej jest taki trend, taki pomysł, żeby właśnie to robić. Nawet najwięksi dostawcy kart partnerskich produkują swoje, jeszcze raz powiem tak, produkują produkty, tworzą karty, które będą centralnie do tej grupy docelowej. No to jakby jeżeli widzą to najwięksi, widzą to średni, widzą to najmniejsi, no to jakby to jest trend, który będzie szedł i to widzimy.
Niedługo widzimy się na kongresie FEM. Będziesz robił warsztaty dla trenerów personalnych, dla osób zarządzających klubami fitness. Co twoim zdaniem jest aktualnie największym wyzwaniem dla trenerów personalnych, ponieważ jest to taka grupa, która cały czas się zmienia, ewoluuje?
Zmienia i ewoluuje, to jest ten problem, który mamy. Zarówno ze strony menedżerskiej, zarządzania właścicieli klubów, jak i ze strony trenera. Bardzo często jesteśmy w takim archaicznym modelu, który ma ciągle za zadanie, brzydko mówiąc, wyzyskiwać tych naszych trenerów. To nie jest w zasadzie win-win i jakby już jesteśmy na etapie takim, że obie strony wygrywają. Ja bym bardzo chciał to zmienić. Chciałem zaprezentować i wypracować wraz z uczestnikami mojego warsztatu taki model tej pracy, chciałem go jakby wypracować z nim, bo to będzie dla mnie istotne, żeby obie strony były zadowolone z tego. To można tak wypracować i wartością pieniężną, i wartością tych rzeczy pozostałych, pozapłacowych, tak żeby obie strony były zadowolone. Żeby właściciele klubów nie musieli co chwila szukać trenerów, pozyskiwać nowych trenerów, z klientami przekupywać ich, będzie taniej, będzie lepiej, będzie bliżej, będzie szatnie, miejsca parkingowe, whatever, tylko tak, żeby faktycznie móc sobie spokojnie z tą grupą pracować i móc jakby generować z niego dochody realne tak naprawdę, bo tu też jakby o to chodzi w tym naszym biznesie fitnessowym. Po to prowadzimy przedsiębiorstwo, żeby ono generowało odpowiednie dochody.
Praca trenera też cały czas ewoluuje, podobnie rynek. Coraz bardziej popularne stają się nowoczesne technologie. Czy wierzysz w sens różnych aplikacji w pracy trenera personalnego?
Ja jestem chyba archaiczny wciąż, bo dla mnie najlepszą i wciąż ulubioną aplikacją jest kalendarz Google'a. Będzie tu promocja, myślę, że Google coś tam się z mną podzieli. I wciąż jakby on spełnia te potrzeby, które mają trenerzy. Ja też swoim trenerom nie rekomenduję żadnej konkretnej aplikacji. Miałem tą przyjemność, że przetestowałem kilka. One robią swoje, wykonują swoje zadanie, ale nie uważam, że jeszcze jest etap, żeby płacić za coś, co jeszcze można zrobić jakby swoim sumptem, że tak powiem. Ale jakby nie mówię, że to nie jest droga, którą pójdzie, ale Jeszcze uważam, że trzeba te rzeczy dopracować. Jeszcze trochę im brakuje tych funkcjonalności, tej intuicyjności, tego, że dużo łatwiej. Jest jedna aplikacja, która faktycznie spełnia podstawową funkcję umawiania się i ona faktycznie, z tego co wiem, działa, ale ona nie jest jakby dedykowana naszej branży. Ona jest bardzo szeroko, szeroko stosowana, bo ona jest i w fryzjerstwie, i w medycynie, także ją jakby zaopatruję jako tą najbardziej dopracowaną i najbardziej przetestowaną w praktyce.
Jaka?
To jest Booksy, ona się bodajże nazywa. To jest taka do umawiania, ona jest bardzo prosta, ale ona robi najtrudniejszą robotę. Jak trener ma dużo pracy, czy fizjoterapeuta ma dużo zabiegów, no to wstawia swój gabinet, godziny dostępne i ma problem z głowy. I to jest ten największy problem de facto z tego, co ja słyszę, tych trenerów, nazwijmy to wysoko rozwiniętych, no bo jeżeli mówimy o tych początkujących, no to dla niego poświęcenie pół godziny na wpisanie w kalendarz Google'a jest jakby dobrym krokiem niż wydawanie kasy na jakąś aplikację. No jakby mówimy o tych zaawansowanych.
Dziękuję bardzo.
Super, dziękuję bardzo.